Najstarszą sprawą, którą my doprowadziliśmy do zatrzymania, no to było po 30 latach od zabójstwa. Także biorąc pod uwagę poprzednie przepisy, no to już było tak, właściwie te zatrzymanie już było po przedawnieniu. Czyli gdybyśmy byli na przepisach sprzed 16 roku, my już wiedzieliśmy trochę wcześniej, kto jest tym sprawcą, mieliśmy odpowiednie dowody, więc byśmy zatrzymywali no, odpowiednio wcześniej tego mężczyznę. Ale tutaj wiadomo, że aż tak się nie musieliśmy śpieszyć, bo przedawnienie nam nie mijało, no więc zatrzymaliśmy trochę po 30 latach od zdarzenia.
A co to była za historia?
Mieliśmy takie zabójstwo w Białymstoku przy ulicy Żelaznej, to jest centrum Białegostoku i doszło do takiej szamotaniny, do bójki na jednym z podwórek.
Czekamy na Ciebie w telewizji Active Family i na platformie Wodilla.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.
Mściwój.
Active Family jest w Canal Plus na pozycji 225.
Czyli Mściwój z Kielc jednak nie kłamał. Ma satelitę!
Mściwój nigdy nie kłamie! Powtarzam, w Canal Plus na 225!
Muszę sprawdzić, jaki numer ma w mojej kablówce. Wy też lepiej sprawdźcie, jak to u was wygląda. Bo tam naprawdę fajne rzeczy puszczają.